Dosyć tego gadania, przechodzimy do meritum. Puchar Polski. Szanowni Państwo, zacznijmy od miejsca numer 7. Druga drużyna UKS Iwiczna. Zapraszam. Miejsce numer 7 i oklaski jak najbardziej zasłużone. Tak jest. Proszę się ustawiać tutaj wzdłuż band reklamowych, aby ceremonia przebiegła sprawnie. UKS Iwiczna, drużyna numer 2, miejsce 7 w Pucharze Polski.
Kto jest kapitanem drużyny?
Puchar Polski, szanowni Państwo, miejsce szóste. Burza oklasków z Gradobicie naprawdę takich ciepłych, bo przyjechali do nas z dalekiej Słowacji. Orawska Jasenica, miejsce szóste w Pucharze Polski. Nasi zagraniczni, fantastyczni, sympatyczni goście ze Słowacji. Orawska Jasenica, miejsce szóste w Pucharze Polski. Miejsce piąte w Pucharze Polski. Akademia Piłkarska Kmita Zabierzów, miejsce piąte. Bardzo proszę o oklaski. Miejsce piąte, Akademia Piłkarska Kmita Zabierzów. Tuż za podium, podobno najgorsze miejsce, ale też najbardziej dopingujące do wytężonej pracy, aby przy kolejnej edycji, przy kolejnym turnieju załapać się już na podium. Miejsce czwarte, druga drużyna Aserek Team. Proszę o oklaski.
Fantastyczne puchary, medale, nagrody indywidualne dla absolutnie wszystkich drużyn, wszystkich właścicieli, wszystkich teamów, trenerów, opiekunów. Ufundowane przez firmę Valorware, producenta odzieży sportowej, sprzętu sportowego, gadżetów reklamowo-kibicowskich. Miejsce czwarte, druga drużyna Aserek Team. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do miejsc na podium, czas na nagrody indywidualne. Najlepszy strzelec Pucharu Polski. Nagroda wędruje do MKS Wicher. A najlepszym strzelcem Aleksander Gera. Aleksander Gera. Jeżeli z nami, zapraszamy po nagrodę najlepszego strzelca. Okej. Najlepszy bramkarz Piotr Szczepanik, najlepszym bramkarzem Pucharu Polski. Zapraszamy po nagrodę. I najlepszym zawodnikiem Pucharu Polski został wybrany Alan Chudzik, drużyna Aserek Team. Zapraszamy. Czas na miejsca na podium. Na najniższym stopniu miejsce trzecie, szanowni Państwo, jeżeli mamy jeszcze siłę, bardzo proszę o oklaski, ponieważ miejsce trzecie w Pucharze Polski zajmuje KS Podhalanin Biecz. Miejsce trzecie w Pucharze Polski. KS Podhalanin Biecz. Miejsce trzecie w Pucharze Polski. Ogromne gratulacje. Czas na miejsce drugie, a na nim druga drużyna FKS Stal Mielec. Miejsce drugie w Pucharze Polski.
Miejsce drugie w Pucharze Polski, druga drużyna FKS Stal Mielec. Teraz czas na zwycięzców Pucharu Polski. Domyślam się, że będzie owacja na stojąco. Zwycięzcą Pucharu Polski 14 punktów. Druga drużyna MKS Wicher Kobyłka. I MKS Wicher Kobyłka 2. Pierwsze miejsce w tabeli, 14 punktów i pewne zwycięstwo w Pucharze Polski. Gratulujemy. Fantastyczne nagrody, puchary, medale ufundowane przez firmę Valorware, a także, szanowni Państwo, voucher na 300 zł do wykorzystania w tejże firmie dla absolutnie każdej drużyny. Zwycięzca Pucharu Polski, podziękujmy oklaskami raz jeszcze. Druga drużyna MKS Wicher Kobyłka. Przechodzimy do Ligi Polski. Miejsce siódme w Lidze Polskiej, szanowni Państwo, proszę o oklaski. APN Husaria, miejsce siódme w Lidze Polskiej. Jak już wspomniałem, dla absolutnie każdej drużyny, każdego zawodnika, trenera nagrody. Nikt tutaj nie wyjdzie z pustymi rękoma. Pan Karol Siarucki, firma Nizowix, właściciel marki Valorware, sponsora tych fantastycznych nagród. Firma marka Valorware, producent odzieży i sprzętu sportowego oraz gadżetów reklamowych kibicowskich. Miejsce siódme w Lidze Polski APN Husaria. Gorąco dziękujemy i gratulujemy. Miejsce szóste gospodarz hali Orzeł Piaski. Wielkie miejsce szóste w Lidze Polski.
Miejsce szóste w Lidze Polski, gospodarz obiektu Orzeł Piaski Wielki. Dziękujemy bardzo. Czas na miejsce piąte. Powoli zbliżamy się do miejsc na podium. Natomiast miejsce piąte w Lidze Polski, szanowni Państwo, zajmuje drużyna KS Bieżanowianka. Miejsce piąte w Lidze Polski. Pamiątkowe puchary, medale zapewnione przez firmę Valorware. Miejsce czwarte, tuż za podium z 10 punktami plasowali się zawodnicy pierwszej drużyny UKS Iwiczna. Miejsce czwarte w Lidze Polski. Miejsce czwarte w Lidze Polski, pierwsza drużyna UKS Iwiczna. Czas na nagrody indywidualne, szanowni Państwo. Najlepszym strzelcem Ligi Polski okazał się Jakub Biczak, beniaminek Iłża. Najlepszym bramkarzem Ligi Polski został wybrany zawodnik drużyny UKS Iwiczna, Brian Śmigasiewicz. Najlepszym bramkarzem Ligi Polski. Natomiast najlepszym zawodnikiem tychże rozgrywek zawodnik Akademii Piłkarskiej Progres Andrychów, uwaga, uwaga, Tymoteusz Skowron, wybrany MVP, czyli najbardziej wartościowym zawodnikiem rozgrywek Ligi Polski.
Dotarliśmy wreszcie do podium na miejscu trzecim, szanowni Państwo. Oklaski drużyna Karol Wadowice, miejsce trzecie w Lidze Polski. Zacięta, zażarta, ale przede wszystkim walka fair play trwała do samego końca, do ostatnich minut, ostatnich pojedynków i tutaj decydowały już tylko bezpośrednie spotkania i bramki, jeżeli chodzi o różnicę w tabeli. Miejsce trzecie w Lidze Polski, Karol Wadowice. Czas na miejsce drugie. Akademia Piłkarska Progres Andrychów, miejsce drugie w Lidze Polski. Liga Polski, miejsce drugie. Akademia Piłkarska Progres Andrychów. Gratulujemy. I miejsce pierwsze, szanowni Państwo, okazały fantastyczny puchar i medale ufundowane przez firmę Valorware. Uwaga, uwaga, Ligę Polski wygrywa z 15 punktami Beniaminek Iłża. Beniaminek Iłża zwycięzcą Ligi Polski. Gratulujemy wszystkim drużynom. Gratulujemy odznaczeń indywidualnych, nagród fantastycznych ufundowanych przez markę Valorware, producenta odzieży i sprzętu sportowego oraz gadżetów reklamowo-kibicowskich. I na koniec, szanowni Państwo, oklaski, burza oklasków z gradobiciem dla absolutnie wszystkich drużyn, wszystkich zawodników, zawodniczek, trenerów i również dla Państwa za fantastyczną atmosferę i doping fair play. Gorąco i serdecznie dziękujemy za udział w szóstej edycji turnieju Smoka Rocznika 2014.